Siemanko, z tej strony n3jxiom i witam się z wami serdecznie. Witam się z wami serdecznie, nie kminię, o co chodzi. Witam się z wami serdecznie w kolejnym otwieraniu paczek. Pewnie się spytacie, n3jxiom, skąd ty masz tyle monet? No więc tak, dostałem monety od Kewiadel, to jest taka akcja na Allegro. Sprzedają oni monety, no i powiem wam szczerze, że jeżeli chcecie kupić monety, to kupujcie właśnie od nich. A dlaczego? Bo jeżeli napiszecie, że jesteście ode mnie, czyli tam wiadomości dla kupującego, że jesteście od n3jxioma, będziecie mieli bonus. Jaki? Nie wiem, ale zapewne będzie warto. No więc do dzieła, jeżeli ktoś z was chce sobie kupić monety, no to serdecznie wam ich polecam. Okej, jeszcze wam bym chciał coś pokazać. Jak widzicie, tutaj zdecydowałem się na zrobienie składu Premier League, ale najpierw wam pokażę, co się stało ze składem Serie A. Takie szybciutka prezentacja. Więc zakupiłem sobie na lewą stronę Pereirę i na atak sobie kupiłem Cavaniego oraz na pomocnika defensywnego Daniele De Rossiego. Myślę, że teraz skład z Ligi Włoskiej wygląda no zdecydowanie lepiej. Chyba mógłbym go jedynie wzmocnić na tej pozycji Chiellinim, no ale jak na razie mnie na niego nie stać, ponieważ jest on wart aż 40 końców. Okej, dobra. A jak wygląda skład Barclays Premier League? Już wam mówię. Tak się on prezentuje. Na bramce mam Fostera, którego znalazłem w paczce. Nie jest pod formację, ale tak ma zgranie, tak jak Goetze w tamtym. Na prawej stronie mam Iwanowicia. Na środku mam Kościelnego, którego trafiłem w formacji. Co mamy Younga, na prawej stronie mam Walcotta. No i tutaj jest naprawdę coś, z czego jestem wręcz dumny, bo mam Hernandeza, 90 tempa. No i Remiego, z którym się biłem wczoraj z Madesonem na live'ie wczorajszym, nie wiem, czy to był wczorajszym, Lacha. No i udało mi się go ostatecznie wygarnąć. No po transferze do Queen's Park Rangers za 9,5, za 9 tysięcy i pół tysiąca, no więc myślę, że jest to całkiem dobra cena, tym bardziej, że ma on aż 92 tempa. Ale dobra, przejdźmy do sedna, czyli do otwierania paczek, tak jest. Złote paczki, najpierw sobie otworzymy za 5, a potem za 7,5. Ok, otwieramy za 7, za 5 znaczy się i co mamy? Danilo, nie wiem, nie zdążyłem zobaczyć. Danilo Diaz. 84 tempa. Old Trafford, o to się może całkiem dobrze sprzedać. Wyślemy do klubu kijowy modyfikator. No jednorazowe mam niestety pełne, więc będę musiał dawać wszystkie kontrakty na szybką aukcję, a wiem z doświadczenia, że złote kontrakty bardzo dobrze schodzą, więc myślę, że będziemy w stanie nawet zarobić, jeżeli dobrze pójdzie. Szybka aukcja, ok.
I tego jeszcze damy też na... No fuck, dobra, <laughs> mniejsza z tym, wysłałem go do klubu przypadkiem. No a resztę sprzedajemy. Okej. Dobra, teraz za 7,5. Co mamy za 7,5? Kana. Kana chyba tak się czyta. Ale nie wiem, czy jest się czym cieszyć, no nie za bardzo. No. O, mam stroje bardzo... O! Ale fajnie się trafiło. Użyjemy sobie karty oczywiście. No i w tym momencie się nam zwróciła paczka. Strój Barsy. Myślę, że po... No kur... <laughs> Co ja mam z tym? Co ja mam z tym dawaniem? Szybka aukcja 200. Szybka aukcja 200. Szybka aukcja 200 i damy tutaj kup teraz 400. Ok. No a nie jest chyba tutaj nic interesującego. No ewentualnie on jest na tą najdroższą formację, czyli 4-1-2-1 2, więc go damy również na szybką aukcję. Damy go na 350 monet. No a reszta no niestety musi pójść na szybką sprzedaż. Okej, może Messi, Messi, daj nam Messiego, błagam cię stary, daj nam Messiego, czemu nam nie dasz Messiego? No super, ale żeś nam dał Messiego. O, tragedia, inaczej tego nie mogę nazwać. Dobra, to pójdzie też na szybką sprzedaż, na szybką aukcję. Kontrakt na szybką aukcję. Szybka aukcja wszędzie będzie. Nawet nie czuję, jak rymuję. Błagam, trafmy kogoś cennego, bo to już czwarta paczka i nic. Może teraz Cahill to jest bodajże. Co mamy, co mamy? Kone. Nie wiem czy... Nie jest źle, nie jest źle, tylko że formacja jest jakaś kijowa. Ale nie jest źle, co my tutaj mamy. Nawet nie wiedziałem, że mam duplikat tego. Strój Hanoweru. Trening strzelania sobie. Użyjemy od razu na... Na kim możemy sobie tutaj użyć? Użyjemy sobie na Remim. Będzie miał 91 strzelania. Kontrakty oczywiście lecą na szybką aukcję, ale tutaj nie, tutaj damy 300. Ponieważ jest to wyjątkowy kontrakt. Wszystkie kontuzje to jest też przydatne.
Tutaj jeszcze sobie tego Konę wyślemy do klubu. Może się nam przydać do składu BPL, ewentualnie na ławkę. Okej, no ale reszta na szybką sprzedaż. Co mogę teraz zrobić? Przydałoby się trochę zużyć tych kart jednorazowych, jakby się nam jakaś fajna trafiła, więc może damy komuś, damy kontrakt, może... Kto ma tutaj mało kontraktu? Kościelny ma 7 kontraktów, a może Chicharito ma jakoś... Nie, więc Kościelnemu damy kontrakt. Wow, dużo ich mam. No ale po otwieraniu paczek tak to wygląda. Jeszcze sobie damy... Komu możemy dać jeszcze? Damy jeszcze Walcottowi, bo Walcottem z pewnością będziemy grać. Jest bardzo szybki ten zawodnik. Okej, no i udało się nam już coś sprzedać. 350, okej. Miejmy nadzieję, że pójdą te karty. Okej, zawodnik meczu. No, chciałbym trafić <laughs> Emenike jako zawodnika meczu, tym bardziej, że trafiłem wcześniej Emenike zwykłego, ale to też nie jest źle. Okej, sklep. Dobra, Błaszczykowski. Błaszczu, daj nam coś dobrego. Richards. Coś mi to mówi. No właśnie. O! Super! Dobra, jest kozacko. Mamy strój Borussii Mönchengladbach. Jedna darmowa srebrna. Czemu by nie? Zaraz to użyjemy. Chwila. Tutaj mamy jeszcze... To sobie damy na szybką aukcję na 350. Poczynając od tej ceny. A Richards będzie w naszym składzie jako zmiennik dla Iwanowicza. No cieszę się, bo Richards ma całkiem ładne tempo. Dobra, damy ciebie tutaj. 4-3, 4-2, ale znajdziemy z pewnością. Tu sobie damy do jednorazowych, te takie lepsze. No na szybką aukcję. Trochę będzie dłużej to trwało. To otwieranie paczek przez tę szybką aukcję, no ale wybaczcie. A spróbuję teraz dać za 400, może się ktoś skusi? 450, czemu by nie? Dobra. Odblokujemy sobie paczkę.
A reszta na szybką sprzedaż, ok. No i teraz będzie nas czekać chyba paczka. Tak jest, moje paczki. Srebrna paczka, no nie wiem, czy coś tutaj trafimy, no ale grzech nie skorzystać. Mamy jakiegoś obrońcę z Ligi Angielskiej, no ale nie wygląda to jakoś. No nie. Srebrne kontrakty jeszcze może ktoś kupi. Sam tak robiłem, gdy nie miałem dużo pieniędzy, a potrzebowałem kontraktów. No shit, <laughs> co ja zrobiłem. A reszta na szybką sprzedaż. Wysłałem przypadkiem do klubu już całkiem dużo zawodników. Okej, kogo tutaj damy sobie? Za 5. Błagam, trafmy chociaż raz kogoś dobrego. Może teraz nie patrzę. Nie patrzę, nie patrzę, nie patrzę. Dobra, 3, 2, 1, otwieram oczy. Czy wy sobie ze mnie kpicie? Czy wy sobie... O, jakie lubię te piłki. A zmienimy sobie. Okej. Jeszcze teraz kontrakty. Jak uwielbiam te F50, po prostu świetnie wyglądają. Posprzedajemy. Na kontraktach można tak naprawdę zbić trochę interes. Nie wiem. Szybka sprzedaż 600? Ty, co ty jesteś taki wyjątkowy? Damy sobie ciebie na aukcję za 700. Nie wiem, może się nie znam czy coś, o co chodzi, ale... Reszta leci na szybką sprzedaż. Nie wiem czemu niektórzy są tak zwarci. Tak dużo warci. Teraz Messi. Znowu tą za 5, ale ja chcę, żeby Messi nam dał Messiego. Albo chociaż Ronaldo i Iniestę. Szczęsny! Mamy zmiennik, znaczy się aktualnie naszego pierwszego bramkarza to będzie. Pod jaką formację? Kio. Ale jest Aleksandro Sandro. Aleksandro, co ja mam z tymi... Damy go na szybką aukcję. Za ile? Za 300. Wojtek do składu oczywiście. Okej. Można powiedzieć, że mamy już bramkarza. A co z tymi kartami pozostałymi? Kontrakty na sprzedaż.
No więc sprzedajemy wszystkie na szybką aukcję. Matko, jakie to jest monotonne. Naprawdę was przepraszam, jeżeli to wam się będzie, może puszczę jakąś muzyczkę, chociaż leci w trakcie tego, no ale wybaczcie mi naprawdę. Masz już maksymalną stos kart na wymianę. Super. Czyli teraz lecimy do EA Sports Football Club i musimy sobie powiększyć stos kart na wymianę. Tak, chcę wejść z trybu Ultimate Team. I gdzie jest ten EA Sports? Okej, katalog. Teraz Ultimate Team. Nie, nie dodatkowy skład. Większy stos kart do wymiany. Tak jest. Coś jeszcze mogę? Powiększenie listy obserwowanych aukcji. Okej. Dobra, Ultimate Team ponownie i jeszcze sobie otworzymy kilka paczuszek. Czemu by nie? Szkoda, że nie ma teraz tej szczęśliwej godziny. Może by się nam udało kogoś dobrego trafić. Błaszczu, ja teraz postawię na ciebie i błagam cię, daj mi kogoś dobrego. Beto. Bosko. Jezu, ja już nie mam siły. O! Gdyby to było na zawodnika, to by to było warte dużo, dużo więcej, ale na menadżera też nie jest źle. Ciekawe, ile teraz mogę, 40 na wymianę, niewiele mi to dało. Dobra, jeszcze sobie otworzymy paczki tak, aż zapełnimy ten stos kart na wymianę. No a reszta leci na szybką sprzedaż. Okej. Jeszcze 5 kart na wymianę i będzie koniec otwierania paczek. Hard czy Soldado, hard czy Soldado, hard czy Soldado, hard. Jezu, odechciewa mi się <laughs> robić to otwieranie paczek, jakie trafiam takich zawodników. To jest jakaś kpina. Nie, nie. Nic po prostu tutaj nie ma ciekawego. Komu możemy dać dribbling lepszy? A damy Remiemu. Nie, nie możemy dać Remiemu, bo daliśmy mu strzelanie, damy Youngowi. A z tymi kartami to ja już naprawdę nie wiem, co ja mam zrobić.
Mam nadzieję, że mi się chociaż trochę kasy zwróci za te kontrakty, które sprzedaję. Ewentualnie z jakichś zawodników. Dobra, <laughs> ale się trafiło, będzie jeszcze ostatnie otwarcie paczki. Reszta na szybką sprzedaż. No i teraz... Kto? Damy to za 7,5, no i błagam. Dobra, ja nie patrzę, ja nie patrzę. Dobra. Ktoś się nam trafił. Ja pierdzielę. Jaki modyfikator? Dobra, nie, ja wysiadam. To jest po prostu jakaś kpina. Dobra. Nie, ja już... No co? Co ja mogę powiedzieć? Tragedia. Dobra, to jeszcze sobie wyślemy do jednorazowych, no i mamy już wszystko pełne. Reszta na szybką sprzedaż. No i co? To by było na tyle w tym otwieraniu paczek. No nie wyszło to zbyt imponująco, nie trafiłem nikogo. Nikogo i to mogę jak najbardziej teraz powiedzieć. Po prostu totalne zero. Jedyne co trafiłem, no to właśnie jest ten Richards, no i ewentualnie Wojtek Szczęsny, ale i tak nie są oni pod moją formację. Jak to mi spadło? The fuck gra... Czemu mi zgranie spada jak... Dobra, nie wiem o co chodzi, ale okej. Więc mamy dobrego zmiennika dla Iwanowicza. Dobra, więc teraz tak, sobie poszukamy modyfikatora pozycji na... Chociaż nie, dobra, nie będę was już zanudzał, bo to jest po prostu masakra. No ten odcinek kompletnie nie wyszedł, nic nie trafi, nic, bo kompletne zero. Dobra. Ja się z wami żegnam. To by było na tyle w tym niezwykle nudnym, pasjonującym, wspaniałym odcinku. No i na razie.